Na przykład idziesz z Kubą i znajdujecie 150 zł i 60 groszy. To po ile wypadnie na każdego? Zastanów się. Przez ile trzeba podzielić 150 zł i 60 groszy, żeby wypadło równo na dwóch? No nie no, takiej tempoty to ja jeszcze nie widziałem. Człowieku, czy ty w ogóle myślisz? Jak tego teraz nie zrobisz, będziesz siedział tutaj do wieczora. Nie, mama musi się dowiedzieć, jakiego ma synalka. Ciągle tylko Andrzejek, Andrzejek, a Andrzejek zachowuje się jak ostatni debil. No to po ile będzie na każdego, jeżeli znajdziecie we dwóch 150 zł i 60 groszy?
No co ty mnie uczysz? Jak się znajdzie 150 zł, to najpierw trzeba zapytać, kto je zgubił. Bo to nie są nasze pieniądze. Tak mnie mama uczyła. Andrzej! Andrzej!
Co, nie ma go? To było do przewidzenia.
Mógłbyś raz spojrzeć w lustro i zobaczyć, jak wyglądasz.
Andrzej!
U osła też go nie ma. Andrzej!
Spodziewałem się tego.
Dlaczego nie założyłeś białej koszuli?
A muszę tak jak wszyscy, pod sznurek.
Jak mamy nie ma, musimy wyglądać jak należy. Nie możemy przynieść jej wstydu.
Pa, pa, para, pa, pa, para, pa.
To tutaj.
Ale to fajnie.
Powinny być w gnieździe.
Dalej trzeba iść cicho.
Mhm.
Cicho.
O kurcze, zwiały.
Bardzo trudno je podejść, ale tu klawo.
To stary folwark, majątek Gorzeńskich.
A gdzie oni teraz są?
Zginęli w ostatnim dniu wojny.
Skąd wiesz?
Słyszałem od dziadka. On wie wszystko o całej okolicy.
Ale tu super miejsce na twierdzę.
Marudzisz.
Do podchodów. Ile tu genialnych kryjówek.
Wszystko splądrowane.
Ale co to szkodzi? Możemy tu chować nasze rzeczy. Łuki, katapulty, proce.
O rany. Idziemy już pół do 12, a ja muszę się jeszcze przebrać.
Ja się nie przebieram. Idę tak jak jestem. Idź pierwszy, ja cię dogonię.
<laughs> Podoba ci się to? Co tu robisz? Czego tu szukasz?
Ja niczego, tu jest gniazdo jastrzębi.
A twój kolega gdzie pobiegł?
Do szkoły, po świadectwa.
A ty nie idziesz?
Po co?
Nie jesteś ciekaw, jakie masz stopnie?
Ja wiem.
No, ile dwój?
Jedna z matmy.
To nie lubisz rachunków.
A pan?
Ja też nie.
Co pan tu robi?
Jakby ci tu powiedzieć. Powiem ci. Siadaj. Czy potrafisz dotrzymać tajemnicy? Nie jesteś paplą?
Z dziewczynami się nie zadaje.
To zupełnie jak ja.
Pan jest z milicji?
Nie. Jestem z pewnej tajnej organizacji.
Tajnej? Przecież partyzantów już nie ma.
Ta tajna organizacja to jest Tajna Rada Muzealnych Kustoszy. O.
Ja gdzieś widziałem pana zdjęcie.
Nie, raz udzieliłem w prasie wywiadu. Niepotrzebnie. No, wiesz, rozglądamy się za różnymi skarbami ukrytymi w lochach, w zamurowanymi ścianach.
A myśli pan, że tu też mogą być?
Nie myślę, ja wiem.
A co takiego?
Zegarki, biżuteria, stare monety, stare obrazy, brylanty o bezcennej wartości, muzealnej wartości. A, gdyby udało nam się to zdobyć, otrzymalibyśmy nagrodę.
My?
No bo myślę, że możesz nam się przydać. Potrafisz z pewnością wślizgnąć się w takie szpary, gdzie ja nie dam rady, nie? Ale warunek, nikomu ani słowa. Ani rodzinie, ani kolegom, no?
Jasne, nawet Kubie nie powiem.
Sztama. Na początek dam ci łatwe zadanie. Ja mam tu trochę roboty, także skocz do sklepu i przynieś mi chleba. O, i coś do chleba. A, pieniądze masz?
Nie trzeba, dam sobie radę.
O. A! Piwo.
Nie widziałeś Andrzeja?
Nie. Michał!
Co?
Pozwól na chwilę.
Już, już, przepraszam. Co się stało?
Myślałem, że z fizyki też będę miał piątkę. A ty jakie masz stopnie?
Gdzie jest Andrzej?
Powinien być w szkole.
Ale go nie ma.
Rano mówił, że idzie do ciebie.
Do mnie? Nie.
O, co ja mam? Pani dała cenzurkę Andrzeja. Nawet przeszedł do piątej klasy.
Pokaż.
Pokaż, jakie Andrzej ma stopnie.
O! Coś taki ciekawy. Chodźcie, bo nam autobus ucieknie.
Dwie dwóje, z Polaka i z matmy. A to osioł.
Nie możemy pokazać mamie jego cenzurki.
To co powiemy mamie?
Że zapomnieliśmy. Po co mamy ją martwić teraz, kiedy jest chora?
Uważam, że powinniśmy mamie powiedzieć całą prawdę.
Tobie to łatwo powiedzieć. Masz same piątki, prymusik.
Przestań. Jak już co, to sam powinien tu przyjść i wypić to piwo, które nawarzył. Cześć, mamusiu.
Och, dzieciaki.
Dzień dobry.
No chodźcie nareszcie.
Proszę.
O, dziękuję. A gdzie Andrzej?
Został w domu z panią Janeczką.
Ach, to pokaż te cenzurki.
W porządku, mamo.
No pokaż, pokaż. A czy jest przyjemnie czytać, jak coś nie jest w porządku? Mhm. No świetnie. A jak cenzurka Andrzeja?
Zrobiliśmy ci niespodziankę. Mamo, spróbuj. Sama piekłam.
O.
Michałowi nie smakowało.
Wspaniałe. Może troszkę mało słodkie.
Cukier nam się skończył.
Dziadzia mówił, że dajecie sobie radę w domu. Nie wiedziałam, że mam takie wspaniałe dzieci.
Mamo, kiedy wracasz?
Za kilka dni ze szpitala wojewódzkiego przyjedzie doktor Popłaski, to specjalista ortopeda. On zdecyduje.
Ale nic cię nie boli.
No, jak leżę, to nic. Nie martwcie się, moi mili. Michał, ty jesteś teraz głową rodziny. Pamiętaj, musisz szczególnie opiekować się Andrzejem.
Mhm.
Florek, przestań. Franiu, mam coś dla ciebie.
O, jest. Daj. Dlaczego nie byłeś u mamy w szpitalu?
A po co mamy martwić dwują?
Dwiema dwójami.
Powiedzieliście?
A ciebie interesuje tylko to, czyśmy cię wydali, czy nie.
A o zdrowie mamy nie pyta. Masz, patrz.
Myślałem, że się tam spalę ze wstydu.
Już ja się teraz za ciebie wezmę.
Przestańcie. Dwóch na jednego. I to na najmłodszego.
Ja ci to bieganie z Kubą zlikwiduję. A jeżeli będzie trzeba, to i z osłem się skończy.
Pewnie, to wina Kuby.
Ale Kuba nie ma dwój.
Bo mądrzejszy, a nie taka biegająca tempota.
Uważam, że powinieneś jechać do mamy do szpitala i wszystko wytłumaczyć. Chodźcie, naradzimy się, co z nim zrobić.
I po co ta sowa? Po co ta sowa? Po co? Nic nikomu nie mówiłeś?
Nie.
A rodzicom?
Rodziców nie ma w domu.
Nie ma, to dobrze. Ale jak wrócą, to zapytają się, gdzie ty się włóczysz. Co powiesz?
Rodzice wrócą najwcześniej za 2 tygodnie.
Aha, to dobrze, dobrze. No. Chodź, chodź. A. Piwa nie kupiłeś.
U nas nikt piwa nie pije.
O, tak. Siadaj, siadaj. Jutro pójdziesz do GS-u i kupisz piwo.
Tak.
Przy jedzeniu się nie czyta. Ale macie apetyt. Zniknęły zapasy na 2 dni. A gdzie jest kiełbasa?
Nie wiem. O, zobacz, co mam. Sam bym chętnie zjadł.
Kto zjadł tyle chleba? Co będziemy jedli na kolację?
Co, znowu na mnie? To Andrzej bierze wszystko dla swojego osiołka.
Franek, wynoś się stąd!
O, zobacz, jaki gruby. Ty grubasie, zjadłeś cały nasz chleb.
Bardzo dobrze się spisałeś. Może cię nawet przyjmiemy do tej naszej tajnej organizacji kustoszy muzealnych.
A co mam dalej robić?
Każdy z nas przed przysięgą to musi przynieść jakiś drobiazg zabytkowy. Wiesz,
Co takiego?
no, może to być jakiś stary obraz, może to być stare srebro, może być, złoto może być.
W domu najstarszy jest zegar pradziadka.
Nie.
Ale on już nie chodzi.
Nie, nie, coś drobnego, nie masz?
Jest srebrna cukierniczka.
O!
I japoński porcelanowy wazonik.
No widzisz. A z biżuterii?
Jest w kasetce na strychu, ale tylko tata ma do niej klucz.
Mhm. A to nie ten kluczyk?
Nie, to klucz od domu.
To się chwali, że nosi przy sobie klucz od domu. Tak, tak. Jesteś samodzielny.
To co mam przynieść?
No, możesz ten porcelanowy japoński wazonik. Napijesz się coli?
Mhm.
No to się. No, cześć.
Snuje się z mgły utkany płaszcz i rosę z chmur wyciska, a strugi wód z wilgotnych paszcz spływają na urwiska. Na szczytach Tatr, na szczytach Tatr, wśród sinej ich krawędzi króluje wiatr, świszczący wiatr i ciemne chmury pędzi.
Skąd wiesz, co jest po drugiej stronie?
Jak to?
To piszę tutaj, bałwanku.
Andrzej, chodź no.
Andrzej teraz nie pójdzie. W tej chwili uczy się czytać. No nic, bierzemy się do matematyki.
A przerwa? Po każdej lekcji jest przerwa!
No dobrze.
Cześć, Kuba.
Ale cię piłuję.
Ja też już mam tego dosyć.
Wakacje powinny być wakacje, a ty musisz go słuchać?
Jak go nie będę słuchał, to powiem mamie, że mam dwóje.
Stasio Remiszewski pojechał z mamą nad morze.
Stasio, ja mam coś lepszego.
Co?
Tajemnica.
To taki jesteś?
Musiałem złożyć przysięgę.
Ja też mógłbym złożyć przysięgę.
Andrzej!
Poczekaj, przerobię matmę i się spotkamy. To jest tajna organizacja kustoszy muzealnych.
Czego?
Więcej ci już nie powiem.
Przecież przysięgłem.
I tak ci za dużo powiedziałem.
Dobra, wsiadaj. A jak mnie nie przyjmie?
Ja go poproszę, na pewno się zgodzi. A list zostawiasz w domu?
A ty?
Ja napiszę, żeby się nie martwili, ale dokąd idziemy, nie napiszę.
Ja nie mam co pisać, ale ty napisz, że poszliśmy razem.
Dobra, to jutro rano.
Dobra. Nie wiem, czy piżamę brać?
A po co ci piżama? Ja nie biorę.
Cześć.
Cześć.
Kuba! <laughs> Hono tu! Chodź no do mnie. Co to ja słyszę? Że związek twojego ojca organizuje dla was wycieczkę do Krakowa. O, pojechałbyś. Co, Kazek?
A, to gdzie on się będzie włóczył?
Ty co, Jaćka? To popatrz, to dzieciak się tak pięknie uczy, na samych piątkach jedzie, a wy co? Pojedziesz?
Bo ja wiem.
Franiu, wstawaj. No chodź. Ciszej, uspokój się. Ciszej.
Kuba, szybciej!
Cześć.
Cześć. Nic nie masz?
Nie masz, nie masz. Mam złą wiadomość. Śniła mi się twoja mama. Jak przyszła do mnie i mówi. Kuba, po co ty nielegalnie idziesz z Andrzejkiem? Jesteś od niego starszy. Za niego odpowiadasz. Jak wyzdrowieję, pojadę z Andrzejkiem nad morze. Mówię ci, twoja mama jak żywa stała przede mną.
Ale przecież moja mama nie umarła.
Nie, ja nie mogę wziąć na siebie takiej odpowiedzialności. Także wracaj do domu. Ja nie idę. Cześć.
Zbyszek, wstawaj, dziś twój dyżur. Andrzej niech sobie pośpi. Wczoraj długo odrabiał lekcje. Wstawaj. No.
Synek, chodź no tutaj. Pochodzisz z tych okolic? Mieszkasz tu? A nie widziałeś jednego mężczyzny? Taki szczupły blondyn. Szczerbę ma między zębami.
Pokaż mu zdjęcie.
A. Poznajesz? Widziałeś go?
A panowie może jesteście z tajnej organizacji kustoszy muzealnych?
Tajna organizacja? No, można tak to nazwać, ta.
Tak, i w starym folwarku.
Aha. A co ty się włóczysz po lesie? Do domu! No jazda!
Ale...
Nie ma żadnego ale. Już!
No już!
No, tym razem nam nie uciekniesz.
Dobra, dobra.
Ta. No, Bonanza, masz długi urlop zapewniony.
Nie popychaj.
No.
No już, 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 wsiadaj, wsiadaj. Jazda.
Kto mi je wydał?
No jazda, jazda.
Cicho. Prosiłam cię, żebyś był cicho.
Zobacz, znowu dał osiołkowi cały nasz chleb.
O, tego już za wiele. Michał! Michał! Michał!
Co?
Gdzie jest Andrzej?
Która godzina?
Nieważne, gdzie jest Andrzej?
Skąd ja mogę wiedzieć?
Co to jest?
Masz.
Ja już swoje zrobiłem. Teraz pora na Andrzeja.
Czytaj.
Teraz są wakacje, a nie szkoła. Jak wrócę, to się nauczę. Pojechaliśmy z Kubą w bardzo ważnej sprawie. Gosia, dbaj o Frania. Cześć. <laughs> Ale draka.
Nie ma się z czego śmiać. No i co żeś narobił?
Nie chciał się uczyć, to się dziś schował.
Tak.
Ale ja go znajdę.
Mhm.
Andrzej, wychodź, szczeniaku! Andrzej!
Nie znajdziesz go.
Wiesz coś o tym?
Wiem, że ty go nie uczysz, tylko bardzo męczysz.
Mówił ci.
A skąd bym wiedziała?
Ten leniuch woli nie jeść, po to tylko, żeby się nie uczyć. Ale ja się na te jego numery nie dam nabrać. Zgłodnieje, to sam przyjdzie.
Nie zjadłeś?
Odechciało mi się.
A może ty wiesz, gdzie jest Andrzej?
Gdzie jest, to nie wiem. Ale wiem, że nie chce być z nami.
Weź motorek Michała i jedź do Kuby. Może oni coś wiedzą.
Co się stało?
Spokojnie, spokojnie. Ale jak to się
Zrób ucisk.
Ostrożnie. No, może. Jeszcze chwileczkę. Mocniej naciskać.
Nie da się mocniej, co ty?
Ale po lekarza.
Dobrze, czekaj.
Żyje.
Otwórz oczy.
Wystarczy. Żyje.
No, spojrzyj na mnie.
Trzeba go przewrócić na drugą stronę.
Nie, na długo. Dlaczego na długo?
Jak zostawili malca bez opieki i o. Jest lekarz.
Poszedł ktoś po lekarza, czy nie?
Poszedł już.
No i co?
Kuba pojechał z wycieczką do Krakowa, a o Andrzeju nic nie wiedzą.
Musimy zawiadomić milicję.
Po co od razu milicję? Może zadzwonić do dziadka.
Musiałeś mu nieźle dokuczyć na tych lekcjach.
To czemuś ty go nie uczył?
Może do wieczora się zjawi.
Do wieczora nie można czekać. Musimy zapytać mamę, co zrobić.
Ja nie powiem.
Ani ja.
No już.
No co tak trzymasz te kwiaty? No chodźcie, chodźcie, co tak stoicie? No i przydałby się jakiś wazonik.
Ja mam.
O proszę.
Nie martw się. Jutro będziemy uczyli się inaczej. Zaczniemy od dodawania, nie od dzielenia.
No co?
Ty wędrowniczku.
Kiedy jeszcze masz 11 lat, wciąż dorośli ci tłumaczą, choćby twój na głowie stanął świat, że to jeszcze nic nie znaczy. Masz problemów tyle, że ho, padasz niby w kąt śliwka, a dorośli mówią ci, że to tylko jest przygrywka, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia. A ty dalej śmiało próbuj, gdy życie toczy fale bystro, do tej fali się przymierzyć i to wysoki trafić czysto. Spróbuj zacząć poznać lekko, coś pokochać, coś uwierzyć. Spróbuj poczuć, że w codziennym dniu i od ciebie coś zależy. Chociaż to dopiero, chociaż to dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia. I choć życie nieraz szepnie cię o twej rozwichrzonej grzywce, znowu łatwo już nie spuści się, jeśli sprawdzisz się przygrywce. A tak jest już urządzony świat, że przygrywka wróci echem. Gdy w twe ślady pójdzie młodszy brat, ty pocieszysz go z uśmiechem, że to jest dopiero, że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia. Że to jest dopiero przygrywka tycia do dorosłego życia.